Moim i Państwa gościem jest pan Michał Kuczmierowski, prezes Agencji Rezerw Materiałowych. Dzień dobry.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, już wiemy, że Polska dostanie 40, kupi, dla precyzji kupi 45 milionów dawek szczepionki na COVID-19. Wiemy też, że szczepionka musi być przechowywana, już pan o tym wspominał, w ultrazimnych warunkach i nie tylko pan, wszyscy eksperci. Wyjaśnijmy, jak będzie wyglądała logistyka dystrybucji tej szczepionki, jak agencja jest do tego przygotowana.
Trzeba pamiętać, że szczepionkę będziemy zakupywać od trzech producentów. Każdy z nich ma tak naprawdę inne warunki przechowywania tych szczepionek, inne parametry, które są dla nas takim wymogiem. Te wymogi sprawiają, że szczepionki są bezpieczne, skuteczne. Jest to potwierdzona właśnie przez tych producentów metodologia. My oczywiście każdorazowo tę metodologię będziemy stosować, będziemy się jej trzymać. Też należy pamiętać, że właśnie w przypadku środków leczniczych no niezwykle ważne jest zachowanie tej ciągłości temperatur na przykład i odpowiedniej procedury podawania tej szczepionki. W związku z tym te procesy są na każdym etapie monitorowane. Każda partia szczepionek w transporcie posiada taki specjalny loger z temperaturą, gdzie zapisywane są dane na bieżąco. Te logery również sygnalizują jakiekolwiek odchylenia od normy, więc ten proces jest w pełni sprawdzony, w pełni bezpieczny i powinniśmy się tego obawiać, bo jest to normalna procedura. Tylko jeden z tych producentów oczekuje do przechowywania szczepionki temperatury minus 70, ale co ważne, ta temperatura minus 70 jest wymagana tylko wówczas, gdy chcemy składować szczepionkę przez kilka miesięcy. Szczepionka tego właśnie producenta w temperaturze w temperaturze od 2 do 8 stopni może być przechowywana przez 5 dni. W związku z tym my opieramy naszą logistykę na właśnie tym zimnym łańcuchu. Będziemy przekazywać do punktów szczepień dokładnie takie dawki, aby w ciągu tych kilku dni mogły być one w 100% wyszczepione. Pozostali producenci mają mniej restrykcyjne oczekiwania, mniej restrykcyjne wymagania. Te szczepionki muszą być po prostu przechowywane w zimnym łańcuchu, czyli w tej temperaturze 2 i 8 stopnia W przypadku jednego z producentów do 30 dni, w przypadku kolejnego producenta tutaj jest do 3 miesięcy. W związku z tym daje nam to dość dużą swobodę. To już jest taka normalna procedura, którą stosujemy z powodzeniem choćby w szczepionkach przeciwko grypie. Tu do tych temperatur, właśnie tego zimnego łańcucha przystosowana jest cała infrastruktura wszystkich punktów szczepień, wszystkich POZ-ów, aptek, instytucji, które będą zaangażowane właśnie w proces dystrybucji.
A w jakim czasie chcą Państwo to rozprowadzić te szczepionki do punktów szczepień? Ile to będzie trwało? I w ilu takich magazynach będą składowane te szczepionki?
Czy dla nas krytycznym takim parametrem jest szybkość szczepienia. Tutaj jest na pierwszym kroku realizowana taka inwentaryzacja punktów szczepienia prowadzona przez NFZ. Wszystkie punkty będą miały określoną przepustowość i indywidualnie do każdego punktu dopasujemy wielkość dawek, którą powinien ten punkt regularnie otrzymywać, żeby te szczepienia właśnie przebiegały w sposób płynny, a jednocześnie właśnie sprawny. Po drugie, będziemy mieli taki parametr określony przez dostawców szczepionek, czyli ilość dawek, które otrzymamy w jednej puli. Te dane są nam w przybliżeniu znane, to jest po kilka milionów dawek w każdym miesiącu. W związku z tym faktycznie będziemy musieli tą przepustowość również zweryfikować z tymi możliwościami właśnie dostaw od producentów i na tej podstawie dopiero potwierdzimy, ile magazynów, ile takich hubów dystrybucyjnych i jak to będzie wszystko w szczegółach zorganizowane. Tym bardziej, że część z tych producentów daje nam też możliwość wysyłania bezpośrednio prosto z ich magazynów zagranicznych, taką właśnie specjalną medyczną pocztą kurierską tych przesyłek no, bezpośrednio do punktów szczepień. Także ten model będzie bardzo zróżnicowany, będzie bardzo złożony, też gwarantujący nam to bezpieczeństwo na wielu poziomach, również bezpieczeństwo dostaw, tak żeby właśnie w przypadku awarii jednego z elementów pozostałe działały. Tutaj opieramy się też na profesjonalnych podmiotach, które od wielu lat zajmują się w Polsce tego typu dystrybucją. Są firmy, które na co dzień zaopatrują szpitale, apteki, punkty medyczne. Będziemy korzystać z ich wsparcia.
A czy już wiadomo, ile takich punktów szczepień będzie w Polsce uruchomionych? Bo będzie się to pewnie wiązało z bardzo skomplikowanym procesem dystrybucji, jeżeli będzie tych punktów dużo. Jak to będzie wyglądało?
Tak jest. No, tych punktów w tej chwili realizujemy w tym momencie inwentaryzację tych punktów. Musimy sprawdzić, które punkty tak naprawdę kwalifikują się, które są gotowe do tego typu działania. Tak jak mówię, ten proces szczepienia, on nie będzie się różnił niczym szczególnym od zwykłej szczepionki grypowej, także zakładamy bardzo dużą powszechność. Jest oczekiwanie, że będzie taki punkt przypadał mniej więcej na jedną gminę. Zależy nam na tym, aby właśnie ta dostępność na poziomie grup docelowych już była wysoka. Zależy nam na tym, aby wyszczepieni byli w pierwszej kolejności tutaj osoby, Polacy z tych grup ryzyka, czyli z jednej strony służby medyczne, z drugiej strony osoby starsze, które mają właśnie tam ryzyka zachorowań. W tej chwili ten model jest precyzyjnie jeszcze opisywany na to i będzie też podlegał konsultacjom ze środowiskami medycznymi. Natomiast zakładamy, że właśnie ta powszechność tych dostaw, powszechność tych punktów szczepień, też taka dość duża dynamika, jeśli chodzi o to wyszczepianie, jeśli też chodzi o realizację tych dostaw, no to będzie duża operacja logistyczna, natomiast tak jak powiedziałem, korzystamy z wielu różnych partnerów, którzy mają bardzo duże doświadczenie, którzy gwarantują nam to bezpieczeństwo. Ten proces jest w miarę solidnie przygotowany. Mówię w miarę, dlatego że ostatecznie kropkę nad i postawimy w momencie, kiedy będziemy znali dokładną liczbę punktów szczepienia i na pewno tutaj nie ma mowy o jakiejś, o działaniu pochopnym, amatorce czy takiej właśnie swobodzie. To wszystko będzie bardzo precyzyjnie zaplanowane co do minuty, co do godziny, jeśli chodzi o dostawy, tak żeby właśnie wszyscy szczepiący się mogli być zaszczepieni właśnie w dobrym momencie.